Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk, a dzisiaj sobie zagramy w Asasyna i idziemy porozmawiać z Adonisem, chytrym lisem. Cyk.
There he is.
Witaj, tu jesteś.
How is Leonidas fitting in?
Morale's never been higher.
Leonidas właśnie jeszcze jest.
Scouts are reporting Persephone's influence is weakening across Elysium. You're definitely causing havoc out there.
I won't rest until it's done.
You know, I'm starting to think Elysium isn't such a bad place with you in it.
<laughs>
Yes, if only you weren't in love with Aphrodite and trying to overthrow the queen and everyone else wasn't dead. Elysium would be perfect.
All I'm saying is you breathe life into this world filled with dead people. Anyhow, we have a bit of a situation.
Of course we do.
Tak, powiew świeżości.
Persephone's guards have cut off supply lines, overtaken hideouts, secrets and locations she couldn't possibly have known without inside help. We suspect there is a spy in our midst.
Who?
One is a messenger. She was sent with crucial information to one of our camps.
Mamy szpiega w drużynie.
When she didn't return, we sent a scout. The entire camp was killed, and she was nowhere to be found.
W sumie ja też jestem takim podwójnym szpiegiem. <laughs> Jakbyś chciał wiedzieć, kolego.
The other is a blacksmith. Soldiers love to gossip while getting their blade sharpened. We think he may have overheard some of our plans.
That's a good start.
They both have homes in the village. Return to me once you're done.
Okej, idziemy zobaczyć najpierw kogo? Albo kowala, albo wysłanniczkę. Tak czy siak tutaj będzie bardzo blisko obok, tuż obok siebie. Idziemy tutaj zobaczyć, ile może widzieć ta wysłanniczka.
This must be the messenger's house. Detailed information about one of Adonis's rebel camps.
Korespondencja pomiędzy szpiegami. Kypris. Odkryliśmy jeden z rebelianckich obozów. To zniszczona świątynia pomiędzy ruinami Lapetosa i ogrodami Adonisa. Spotkaj się tam z nami, a otoczymy i zgnieciemy to robactwo. Draos. Okej, jedno mamy. Interakcja.
A broken piece from one of the torches of Hippos I destroyed.
Tu mamy. Okej, odłamane jakieś tam.
So Persephone knows we've recruited Leonidas.
List w sprawie Leonidasa. Moja królowo, nasze podejrzenia się sprawdziły. Poległy król Sparty dołączył do buntowników. Twoi agenci jak zawsze są gotowi ci służyć, ale być może sama masz idealnego kandydata do rozprawienia się z tym królem kłopotów. Twoja zawsze wierna służebnica Kypris. Okej, czyli myślę, że wysłanniczka jest szpiegiem. Ale zobaczmy jeszcze Kowala. Może Kowal jest szpiegiem dodatkowym.
Definitely the house of a blacksmith. A list of people Adonis has spent time with. Mine and Persephone's names are on this.
A. No też jest zamieszany. Dobra, czyli dwóch szpiegów mamy chyba.
A note written to Aphrodite. The blacksmith told her everything.
A.
Adonis' escape plans, the rebellion.
Liścik do Afrodyty. Moja piękna Afrodyto. Wszystko idzie zgodnie z planem, ukochana. Zgromadziliśmy znaczne siły w ruinach Lapetosa, a przy tym udało mi się zdobyć coś, co przyniesie zgubę kolosom Persefony. Wkrótce królowa zostanie zrzucona z tronu, a ja wrócę w twoje ramiona. Nim to jednak nastąpi, wiedz, że tęsknię za tobą całym sercem. Rozdzielić nas nie zdołają nawet wszyscy bogowie podziemnego świata. Adonis. Adonis? Ty. Podpisany Adonis. Kurde. Szpiegiem jesteś nim samym. Jesteś szpiegiem. A więc to zdrada. A ja ci mogę zrobić This is Sparta. I co wtedy zrobisz?
And who's the dirty spy? The messenger or the blacksmith?
Both have been spying on you. Both have information that could undo your rebellion.
Lousy malakas! My scouts tell me they're on the move. We only have time to dispose of one before they disappear completely. Which is more dangerous to our cause?
The blacksmith had a list of people you've spent time with, and a note to Aphrodite outlining your plans for escape.
Przyjrzyjmy się to.
And what about the messenger?
She had detailed information about one of your rebel camps, a note to Persephone about Leonidas joining the fight, and a fragment of one of the mind control devices I destroyed.
Kowal niech będzie z Afrodytą. Mu się należy. <laughs> Mimo tego spiskowania. Natomiast wysłanniczka...
The messenger needs to be stopped.
Last I heard, she was spotted at a small rebel camp.
Tak czy siak, wysłanniczka, bo ona wie, że mamy tego. Mamy Leonidasa, naszego dziadek dołączył do nas. I to nie może jej to ujść na sucho. Proszę państwa, nie może jej to ujść na sucho. A kowal niech się tam zajmie się Afrodytą, skoro tak chce, no to proszę bardzo. Proszę bardzo, tylko żeby później nie wracał z płaczem. Dobra, idą te ciule głupie. No, dawaj no! Jeszcze tego wykończymy. Tego drugiego też trzeba wykończyć. Bo on rozstawia te gówno. Takie kółka, cholera. No ile on czerwonych ataków robi? No i kuźwa znowu zrobił. Ciul głupi. Dobra, masz za swoje. Kuźwa zabił naszego. Ty ciulu. Dobra. Nie! Nie! Kuźwa! Ile tego gówna? Nie, kuźwa, co to jest?
Dobra. Kurde. Co za gówno. Żyk. Totalny żyk. Dobra, oni nie żyją, ci nie żyją. Nikt kuźwa tutaj nie żyje już. Jedynie mogę uwolnić jednego typa spod jarzma debilizmu.
You've been asleep too long. Wake and be free!
Jak ready to die? Kto ready to die? Cholera! Co się tu zbugowało znowu? Gdzie? Kto jeszcze tu jest? Ja pierdzielę, jak mnie to irytuje. Dobra.
The messenger is dead. The camp was ambushed. I did what I could. Any news on the blacksmith?
He escaped. If he reports back to Persephone, many lives are in danger.
Our next move needs to be swift and deadly.
Meet me later at the Palace of the Colossi. I've acquired a little something that will turn Persephone's paradise upside down.
Przerąbane.
Keeper, there you are. The Queen is in Defkalion's heritage and requires your presence.
Co?
She says it's quite urgent.
Jakim cudem tu Hermes jest? Przecież ja go... A ja go nie dobiłem? A, czy ktoś go uratował? Nie wiem. Chyba go ktoś uratował, no. Persefona. O, bardzo blisko tutaj już jest, przyszła. Zobaczmy zatem. Pewnie jest bardzo wściekła. Wściekła jest bardzo Persefona, prawdopodobnie. Ale może ubijemy Hekatę zamiast jej? Może by była taka opcja. Bo wrobiła mi Hekatę, to ja się teraz bym wrobił... Hekatę bym wrobił teraz. Że to ona za wszystkim stoi.
Nie! Dobra, tutaj. Dobra. O! Witamy. Serdecznie.
What do you think about my southern realm? I don't come here much anymore.
It's lovely.
I try to offer a comfortable home to the glorious dead. It helps them accept their fate and keeps them from wandering too far. So when a human wanders and doesn't return, I can't help but take it personally.
What am I doing here?
When Leonidas was alive, he brought chaos and bloodshed. Hermes spotted him mingling with delinquents recently. We can't have him falling into old habits. If he won't fight with me, then he won't fight at all.
Ale Leonidas i tak już nie żyje. Leonidas i tak już nie żyje. Masz paranoję. On jest moim dziadkiem.
Leonidas of Sparta is my grandfather. If you think I'm going to stick a blade in him, you're wrong.
Hermes told me why you're really in Elysium. That staff of yours. Cross me and you'll fail. But Leonidas means a lot to you. I understand this will be difficult, which is why I'm willing to make you a deal.
What kind of deal?
Bring me the body of Leonidas, and I will bring back a departed beloved of your choosing.
O kurde.
I'm queen of the dead, darling. I can do anything. So, who does Alexios want back in his life?
Brazydas? Brazydas? Brazydas fajny, ale poległ w boju. Phoebe.
I want to see Phoebe again.
Help me protect Elysium from chaos, and you'll see your loved one again. If you bring me the Spartan king, I'll do the impossible to repay you.
Kurde. Ale nie, dziadkowi nie wbiję nożu w plecy. Nie, nie, nie. Co ty, zwariowałaś? Chyba zwariowała. Chyba na umyśle po... Ja pierdzielę. Jak się z tego... Dobra, mamy łódkę.
Porozmawiamy sobie najpierw z dziadkiem. Zobaczymy, co na to powie. Może jakoś to sfingujemy, jego śmierć. Może się uda jakoś. Jakby.
Even in paradise, people want my family dead. Is killing my grandfather worth bringing someone back to life?
Kurde, no. Raczej nie będziemy robić takiego czegoś. Niech mnie pocałuje w dupę Persefona. Wtedy możemy porozmawiać, jak mnie pocałuje w dupę. Witaj, dziadku.
What are you doing out here?
There is something I wanted to ask you. Will you fish with me?
O kurde. Ten. Wędkowanie z dziadkiem? Połów ryb z dziadkiem. Super.
This is nice.
There are so many things I want to talk about.
Talk then.
Wracajmy do wędkowania. Bo... Co wiedziałeś o naszym pochodzeniu?
Mater told me of our bloodline and our ancestors. Did you know?
Only what my mother told me. We were born from greatness, and we were destined for greatness. The world was divided in two. Those who wanted us dead, and those who would follow us to the gates of Hades.
A troszkę masz zeza, dziadku. Jak to się stało?
After everything you lost at Thermopylae, your men, your wife, your children, Sparta.
Zrobiłeś zeza teraz? Czy nie?
In the end, was it worth it?
Who rules the Greek world right now?
The Greeks.
Then my answer is yes.
Okej. Kto dał ci te włócznie?
I imagine the spear was in one piece when it was given to you.
My mother handed it to me when I was a boy. Said it came with a certain burden. But
You were ready.
Okej. Wracajmy do wędkowania.
It's so peaceful here.
A i więcej rzeczy mógłbyś zapytać, kurde, dziadka.
I think I got a bite. Get a basket, quickly.
Chyba masz branie, dziadku. Zabiję cię. Zabiję cię, dziadku.
Grandfather,
Nie.
You are here to kill me. In Sparta, we were trained to spot predators long before they pounced.
I need Persephone's approval, but she sees you as a threat. If I don't take care of that threat,
Why not bring her the head of a greater threat?
who's a greater threat than you? Actually, there is someone. A spy. I delivered him to Persephone as a bodyguard, but he's working against her from the inside.
I am only a threat to her soldiers on the battlefield. A spy threatens the heart of Elysium. Bring her his corpse, and she should be satisfied.
Thank you, Grandfather. We should go fishing more often.
<laughs> Widzisz, jednak cię nie zabiję. Dziadku. Okej, no to Kyrosa odszukamy. Persefona tu siedzi dalej. Jest w południowo-wschodniej części wiary Minosa, w schronieniu Sarpedona. Czyli tutaj. Podjedziemy konikiem tam.
Persephone won't like this. Maybe if I bring Kyros alive, she can deal with the traitor herself.
O. O, może żywego jej sprowadzę. To będzie trzeba...
Ella.
O nie! <laughs> Oj, zaraza. Jakby tak przejść niepostrzeżenie. Kurde man. Spróbujmy. Musimy tylko niepostrzeżenie się tam dostać. To będzie trudne, bo w tym przypadku... Okej. Jednego się pozbyliśmy zagrożenia. Tam jest drugie.
Muszę go pojmać, tak? Nękaj. Śmiertelnik. On idzie w inną stronę w ogóle. Fajnie byłoby go pojmać z żywcem. Szybko, szybko. Kurde, mal. Strasznie mało HP mu zeszło. Dobra, spróbujmy zatem się do niego zakraść.
What are you doing? We're family.
Pyros? Ale mój dziadek jest większą dla mnie rodziną. Dobra. Nie! Ty młotowy. Młotek. Ty młotku. Aha, uniknął mnie. Nie. Dobra. Nie, no jakim cudem? Dobra, spróbujmy tak. Nie. Kurde, jaki on silny, mocny. Skurczybyk.
O. This is Sparta, chłopie. Dobra. Dobra. Teleportuje mnie z nim, czy już bez niego? O, to się zobaczymy. Dobra, jest. Odłóż. Elegancko, a teraz skorzystaj. Jasne. I teraz się udało, no i jedziemy. No. Zobaczmy, co powie Persefona.
Kyros of Zarax? This isn't who I asked for.
He's a spy working for the rebellion.
But you're the one who first brought him to me.
I didn't know his intentions.
I trusted you.
O kurde.
Guards!
Persephone, listen to me. Hermes is right. Trouble's brewing in Elysium. Even though Leonidas is against you, you're much stronger than he is. But Kyros was an enemy you couldn't see. That made him far more dangerous to you and Elysium.
But he's still breathing.
Death is a gift traitors don't deserve. I thought you'd want to deal with him yourself.
Defying me comes at a cost. Our deal is off. But for bringing me this vile deceiver, you may stay.
O.
Figure out that mysterious little staff of yours.
Okej. Ale pewnie jest... Gdzie ty idziesz? Co ty robisz? Persefono? A porozmawiamy o Hekate? Może wtedy byś chciała... Dobra. Badać swoje berło. O kurde. Zobaczmy.
Dobrze, proszę Państwa, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. I bywajcie, bywajcie. Zaczniemy sobie następny odcinek od płonących stosów. <laughs>